Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Niedawno internet obiegła informacja odnośnie skandalu seksualnego z udziałem księdza Dominika Chmielewskiego. Czy jest to prawdą? Zostawmy to samemu sądowi, natomiast bez wątpienia faktem jest to, iż doszło tam do za bardzo intymnego zbliżenia pomiędzy samym księdzem a osobą poszkodowaną. Czy doszło do aż takiego incydentu, jaki opisują te lewackie paszkwile, których broń Boże nie polecam czytać, bo one zawsze wyolbrzymiają jakiś problem, tylko i wyłącznie po to, aby uderzyć w Kościół i w myśl słów Zbawiciela, uderzę pasterza, rozpierzchną się owce, tak czy siak prowadzić ciągłą nawałnicę, ciągły ostrzał oszczerstw, bardzo często opartych na półprawdach wobec Kościoła Świętego, byleby tylko wprowadzić szatański plan wypędzenia ludzi z niego. Ten film nie jest żadną obroną księdza Dominika, bo to jest skandalem, jeżeli te wszystkie oszczerstwa, czy te wszystkie ewentualne zarzuty okażą się faktem, że ksiądz i tym bardziej zakonnik dopuszcza się tego typu bezecnych czynów. Sam ksiądz Dominik miał poddać się pod swoją jurysdykcję zakonną, miał także uzgodnić pokutę z przełożonymi, więc musi być coś na rzeczy. Przede wszystkim wzywam w tym filmiku, abyśmy modlili się za tego księdza, ponieważ kapłan, który zgromadził wokół siebie bardzo sporo, że tak powiem, trzódkę i wspólnotę, jeżeli tym bardziej nie prowadzi życia świętego, życia, o którym tak pięknie i tak bardzo opowiada, no to cóż to za kapłan? Powinniśmy tym bardziej starać się o to, żeby jeżeli ktoś ma z nas jakieś wpływy i stara się budować wspólnotę Kościoła, sam był tego żywym przykładem, takim żywym kamieniem, na którym także budują się i inni w drodze do nieba. Nie da się mówić pięknych słów, jednocześnie żyć jak obłudnik i Judasz. A tym bardziej zobaczmy, że ksiądz Dominik, ksiądz Piotr Glas czy Franciszkanie z Medjugorje, bo tu właśnie o nim będziemy tutaj nawiązywać, wszystkich łączy jedno. Są oni przynajmniej w jakimś stopniu powiązani z grzechami przeciwko szóstemu przykazaniu, a więc nie cudzołóż, czy to właśnie ci franciszkanie, którzy nie byli posłuszni biskupowi, którzy to potem także dopuścili się skandalów obyczajowych na tle seksualnym. Chyba nawet dzisiaj już nie są oni zakonnikami. Potem przypadek księdza Piotra Glasa, kolejny zwolennik Medjugorje, też miał mieć sprawę w sądzie za jakieś wykroczenie na tle seksualnym. I teraz dowiadujemy się, że ksiądz Dominik Chmielewski, który także jest wielkim entuzjastą Medjugorje, wpada w grzechy przeciwko szóstemu przykazaniu. Są to demoniczne i diabelskie znamienia tych fałszywych i demonicznych także objawień. Dlatego powinniśmy je z całą pewnością odrzucić. Powinniśmy odrzucić z całą pewnością te wszystkie objawienia z Medjugorje, gdyż sieją one indyferentyzm, zrównują one religię, jakoby wszystkie miały do zbawienia prowadzić. Prowadzą one do buntu i nieposłuszeństwa wobec biskupowi, a także krążą wokół nich przede wszystkim też i niedoprecyzowania te sprzeczności moralne pod względem szóstego przykazania, pod tym względem, że zaczynają się one tym, iż młodzi ludzie idą sobie zapalić i popić na polu i podczas gdy dotykają tą rzekomą Będzie zawsze dziewica. Nie zgadzam się ze słowami kardynała Krajewskiego, gdyż Polska i przede wszystkim patriotyzm, miłość do naszej ojczyzny polega na tym, aby wedle słów świętego Pawła czyńcie dobrze wszystkim, ale zwłaszcza naszym braciom. Przede wszystkim troszczyć się o dobro naszego narodu, a nie jak naszym kosztem zadowalać wszystkich naraz, tylko żeby nasi obywatele byli niezadowoleni. Nie zgadzam się z narracją promigrancką, która usiłuje uczynić z naszej ojczyzny, tak jak już się to dzieje na Zachodzie, jakiś islamski szariat w imię indyferentyzmu religijnego, ponieważ posoborowi hierarchowie niejednokrotnie pokazują, iż wyżej cenią sobie tą przeklętą indyferentystyczną herezję, niżeli prawo do wyznawania katolickiej wiary i czynienia to w sposób publiczny. Bo czasami często się odcinają, jeżeli na przykład Kościół jest atakowany od samego Kościoła, chowają głowę w piasek, jakby nic się nie działo. Ale jeżeli ktoś coś powie na temat Żydów talmudycznych, islamu, to zaraz jest szowinistą, to zaraz on nie szanuje Pana Jezusa i zaraz przybiera taką postawę niby, że gdyby Pan nasz Jezus Chrystus w dzisiejszych czasach uciekał właśnie do ziemi egipskiej, to sami byśmy go nie wpuścili. Broń Boże. Warto zauważyć tutaj jedną podstawową różnicę. Panu Jezusowi groziła śmierć i uciekał on przed prześladowaniami, a nie był tym nachodźcą z maczetą w zębach, który usiłował na siłę wnieść się do naszej ojczyzny wraz ze swoimi zwyczajami, wraz ze swoją religią, którą postanowi nam potem odgórnie narzucić. Gdyż zobaczmy, że również owszem, Polska jest otwarta na innych ludzi, którzy chcą służyć naszej ojczyźnie, którzy chcą ją budować i którzy przede wszystkim chcą się z nami asymilować. I takie dokładnie prawa są opisane w Starym Testamencie odnośnie kogoś, kto chce się dołączyć do ludu Izraela. Natomiast nigdy w życiu nie możemy pozwolić na to, aby nasza religia, nasza tożsamość i nasza narodowość została wyrugowana przez tego typu nachodźców, którzy chcą uczynić z naszej ojczyzny islamski szariat. Przypomnijmy sobie postawę takich papieży jak święty Pius piąty. Czy on aby dyskutował z islamem, czy może jednak zorganizował krucjatę, aby zatrzymać tą przeklętą religię, tylko po to, żeby Europa pozostała katolicka? Zobaczmy, że byli także papieże średniowiecza, którzy niejednokrotnie organizowali krucjaty tylko po to, aby powstrzymać islam, zanim on zacznie z Bliskiego Wschodu rozlewać się na nasz kontynent. A więc zobaczmy, że narracja kardynała Rysia, narracja kardynała Krajewskiego stoi w jawnej sprzeczności z odwieczną praktyką Kościoła wobec islamu. Jednak bierze się to z tej tak zwanej wolności religijnej, czyli takiego błędnego, mylnego i heretyckiego twierdzenia, że Bóg chce wszystkich religii, że Bóg daje wszystkim prawo w swoim własnym sumieniu do tego, aby wyznawali religię jakąkolwiek chcą, jednak wolność sumienia i wolność religijna są potępionymi przez magisterium Kościoła herezjami. Dlatego tylko i wyłącznie musimy przyznać, iż Pan Bóg nikomu nie daje prawa do błądzenia, skoro sam objawił się jako prawda, a tylko prawda ma swoje prawa w społeczeństwie. Zapominajmy o tym podstawowym fakcie. Pan Jezus nie był żadnym komunistą ani socjalistą, wbrew słowom. Niech będzie pochwalony
Czy ten szarosiny czas nie uczy niczego nas? Dla katów naszych i morderców przecież to raj. Wyraźnie wyszło, że to był fałsz. Brakuje wulgarnych słów, że Polak tak się daje kopać w twarz. Brakuje mi słów i cholera znów, już nawet nie wiem, który to już raz. Ja już odwrócić chcę wzrok, bo mam tego dość. Ja nie chcę patrzeć na ten syf. Ja nie uwierzę w to, co stało się, że z kamieni serca sami poszli na rzeź. Nie wmówi mi żaden bejs ze swojej bejsatej T V, że Polak świadomie dał swą głowę bez krwi. Ja nie uwierzę. Nie wierzę w uczciwość tych wyborów. Ja nie uwierzę. Bo ja w sercu swym za ojczyzną, jak w tym ziemi przodków nie dam za nic. No ale co z tego, jak niemy Polak we łzach cicho siedzi zakuty w strach. A mi brakuje już słów i cholera znów, już nawet nie wiem, który to raz. Znów na to zgodę im dasz, na wszechobecny fałsz. Przez bierność ojczyznę tracimy już.
Ja nie uwierzę. Nie wierzę w uczciwość tych wyborów. Ja nie uwierzę.
Ja nie uwierzę w to, co stało Że z kamieni serca sami poszli na rzeź. Nie wmówi mi żaden bejs ze swojej pejsatej T V, że Polak świadomie dał swą głowę bez krwi.
Ja nie uwierzę. Nie wierzę w uczciwość tych wyborów.